Cześć i witaj w Mega Mind. Dzisiaj zabiorę Cię w podróż do jednego z najbardziej fascynujących zjawisk, jakie mamy w sobie, do energii rąk. Czegoś, co większość ludzi zna tylko z opowieści, filmów albo zabawnych historii o magnetyzerach. A jednak nasze dłonie naprawdę są czymś więcej niż tylko narzędziem do trzymania przedmiotów. W wielu tradycjach mówi się, że dłonie są przedłużeniem serca, a nowoczesne badania coraz bardziej potwierdzają, że to nie tylko metafora. Dłonie to centrum czucia, komunikacji, oddziaływania i emisji energii. Skąd bierze się energia rąk? Każdy człowiek posiada swoje biopole, delikatne pole elektromagnetyczne, które wytwarza każdy organ, a najmocniej serce. Dłonie są z tym polem bezpośrednio połączone, dlatego właśnie w wielu tradycjach uważa się je za główne wyjście energii. W medycynie chińskiej istnieje pojęcie punktu Lao Gong, znajdującego się na środku dłoni. To tam, według mistrzów energii, powstaje i wypływa siła życiowa. Kiedy aktywujesz dłonie, ten punkt zaczyna pracować intensywniej. Nauka również dokłada tu swoje. Dłonie mają jedno z największych nagromadzeń receptorów czuciowych w całym ciele. Odbierają temperaturę, drgania, zmiany pola elektromagnetycznego, a nawet subtelne sygnały, których nie jesteśmy świadomi. Dlatego wielu ludzi mówi, że potrafi wyczuć energię drugiej osoby i nie musi to być wcale nic nadprzyrodzonego. Istnieją zjawiska, o których rzadko się mówi, a które doskonale pasują do tematu energii rąk. Po pierwsze, dłonie potrafią wykrywać emocje drugiego człowieka. W testach z biofeedbackiem ludzie czuli delikatne mrowienie lub nacisk, gdy obok nich pojawiała się osoba zestresowana lub w gniewie. Ciało reaguje na mikrosygnały, zanim to do nas dotrze świadomie. Po drugie, dłonie potrafią zmieniać temperaturę w ułamku sekundy przy silnych emocjach. Starożytni uzdrowiciele twierdzili, że kiedy energia przepływa przez dłonie, robią się bardzo gorące i dziś wiemy, że to realna reakcja układu nerwowego. Po trzecie, ruchy dłoni tworzą mikroprądy elektryczne. To naukowy fakt, każdy impuls nerwowy ma charakter elektryczny. Dlatego dotyk może wpływać na stan drugiej osoby nie tylko emocjonalnie, ale również fizycznie. Szamani wierzyli nawet, że dłonie widzą. I w pewnym sensie mieli rację. Dłonie odbierają sygnały, których oczy i uszy nie zarejestrują. Jak rozwijać energię rąk zatem? Najprostsza metoda to aktywacja.
Potrzyj dłonie przez chwilę, zatrzymaj je i powoli zbliżaj i oddalaj. Poczujesz ciepło, mrowienie, jakby niewidzialny opór między nimi. To Twoje pole energetyczne. Druga technika to tworzenie kuli energii. Ułóż dłonie, jakbyś trzymał niewidzialną piłkę, delikatnie ją ściskaj i rozciągaj. Po chwili pojawi się wrażenie sprężystości albo magnetycznego oporu. Każda osoba czuje to trochę inaczej. Kolejna metoda to skanowanie energetyczne. Powoli przesuwaj dłoń kilka centymetrów nad swoim ciałem. Nad niektórymi miejscami poczujesz chłód, ciężar albo ciepło. To informacja. Ciało zawsze komunikuje, trzeba tylko nauczyć się tego języka. Możesz też korzystać z uziemiania. Połóż dłonie na ziemi, na drzewie albo nawet na wodzie. Pozwól, aby napięcia spłynęły z Twojego ciała. To działa dużo szybciej, niż mogłoby się wydawać. I ostatnia praktyka, oddychanie przez dłonie. Wdech. Wyobraź sobie, że energia wpływa do ciała przez dłonie. I wydech wypływa. Taoistyczni mistrzowie stosowali to od wieków, twierdząc, że dłonie stają się dzięki temu przewodnikami energii. Dlaczego jedni czują energię dłoni mocniej niż inni? Po pierwsze, każdy ma inną wrażliwość nerwową. Tak jak jedni mają dobry słuch, inni czują energię rąk bardzo silnie. Po drugie, emocje i blokady. Jeśli ktoś jest zamknięty, zestresowany, napięty, dłonie często są zimne i jakby odcięte. Otwieranie emocji otwiera też energię dłoni. Po trzecie, praktyka. Uzdrowiciele, rejkowcy, masażyści energetyczni, wszyscy mówią to samo. Im częściej używasz rąk do pracy z energią, tym mocniejsze się stają. Dłonie to jak latarnie. Im częściej je włączasz, tym jaśniej świecą. Dłonie są nieprawdopodobnym narzędziem. Potrafią wyczuwać, uspokajać, uzdrawiać i przekazywać emocje. Są połączeniem między Twoim sercem a światem zewnętrznym. I mają w sobie dużo większą moc, niż większość ludzi przypuszcza. Twoje dłonie są czymś więcej niż tylko narzędziem. To kanał energii, który możesz rozwijać i wykorzystywać w codziennym życiu. Jeśli chcesz odkrywać więcej tajemnic, energii i mocy umysłu, dołącz do naszej społeczności na Mega Mind, ludzi ciekawych świata.